Wymyśliłem sobie pewną koncepcję, z którą związany jest zakup sporej liczby Fiatów Multipli. A uwierzcie mi, nie jest łatwo kupić w obecnych czasach multiple. Mówię oczywiście o pierwszej generacji, tej przedliftingowej, z tym przepięknym przodem, bo tylko taka wchodzi w grę. Podczas jednej z moich ostatnich wizyt w Dubaju miałem specjalne zadanie dla chłopaków, no i wysłałem ich na zakupy. Pojawił się bardzo fajny samochód w ogłoszeniach, śledzę go od pewnego czasu i zadanie specjalne chłopaki dostali, żeby jechać, obejrzeć, no i kupić. Zobaczmy, co tam u nich.
Może nagrywać? Czekaj, bo mikrofon się zalał. Halo, dzień dobry. E, proszę pana, my jedziemy do pana po tą multiplę. Mamy trzydzieści kilometrów. Nawigacja pokazuje czterdzieści minut. Fantastycznie, dziękuję. Do zobaczenia.
Jest zwierz, patrz.
Gdzie jest?
No za tą lancią.
Srebrna.
Ty, może zawróćmy, jedźmy dalej.
Dzień dobry.
Dobry.
Nie do końca wierzyłem, że przyjedziecie, bo to
My też,
Dlaczego?
tylu ludzi.
my też nie wierzyliśmy, że...
My nadal nie wierzymy.
Chyba tylko dach będzie oryginalny.
Chyba tak.
Chyba ma pan psa.
Mam.
Bo to dużo sierści jest na aucie.
No bo to husky, wie pan?
A, jak długo ma pan auto?
Od marca.
A to co to jest? To jest ulepione coś? Co to jest? To jest spryskiwacz?
Wie pan co, to jest spryskiwacz, tak, a drugiego nie ma.
A.
No, paru detali brakuje. Tych spryskiwacza tamtego, osłony.
Ale działa.
Działa, działa, pryska. Ten jeden pryska, mimo że jest jeden taki dosztukowany, to pryska.
Okej, fajnie.
No dach mamy w oryginale.
Dach w oryginale. Prawie jak w Lambo, bo pedały są trochę w prawo, kierownica bardziej w lewo. Stąd też można jechać, zobacz. <laughs> Uwaga, Paweł, podrywam motor.
Chyba jakaś rolka.
Świerszcz.
I co? <laughs>
<laughs> No nie, no wiesz co, mam słabe doświadczenie w oglądaniu multipli.
Multipli.
To jest pierwsza, którą w życiu oglądam.
Może przejedziemy się po prostu.
Tak?
No.
Dobrze. Czy, czy będziemy mogli się przejechać autem?
No, oczywiście, że tak.
To prowadzi, pan prowadzi?
Mogę ja jechać.
To Marcin, zapraszam cię na środek, ja sobie usiądę z Jerzym z tyłu.
Nie, to Paweł wsiada na środek.
Pa-
No ja gdzie?
Ja, ja jestem za gruby, żeby siedzieć po środku.
tak, bo Paweł jest najmniejszy.
Tomek Wena kupił multiple, bo był ostatnio we Włoszech, widziałem.
A nie wiem nawet. Coś tam były jakieś plany zakupu we Włoszech, ale...
A czy kupił?
Tomeczku, gdzie jedziemy?
Jedziemy po multiple. To był twój pomysł, bo tutaj przylecieliśmy na targi do Padwy, ale się okazało, że strajkują na lotnisku i nie mamy czym wrócić. No właśnie się już zbliżamy. To twój znajomy chyba, tak? Zawodowy handlarz jakiś włoski.
Może niech nie widzą, że mercem wjeżdżamy, bo wiesz, negocjacje mogą nie pójść po naszej myśli. No i gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest?
Fajki Włoch czeka już na nas. Buongiorno!
No jest i ona. Jest i ona. Dawaj kluczyki i palimy, jedziemy. Nawet nie oglądam.
No ale okazjonem to
No okazjone, okazjone, no.
Okazjone. Troszkę wypalona włoskim słońcem. Pokrowiec jest, czyli tak jak... O, tak... U.
Uuu, o kurwa. To może jednak polift, co? To może jednak polift.
To może jednak po liftach. Ale jest przepiękna. Troszkę do wyprania.
You know you are going to do insurance.
Insurance, yes. We need insurance.
Insurance.
Yes.
one thousand nine hundred euro car.
Yes.
Insurance is uh, two hundred euro.
two hundred.
Five days.
For five days.
Yeah.
Aha.
I will do it on Monday for you, Monday morning.
Oh, we need to, we need now this car.
Uuu.
Yeah.
Now, insurance now. Wait, let me call.
No?
Insurance today?
Yeah.
Yeah.
Please check. Yeah?
Eh, Edukale, you want to insurance. Five days.
Ty, a wyś to coś negocjowały, czy nie?
Za chwilę, na razie zobaczymy, czy jest szansa ubezpieczenie, bo albo ją dzisiaj zabieramy, albo nara.
Okej.
No.
Albo nara.
Wiesz co? One takie ładne w Polsce są, tutaj widzę na tym, na internecie. I ta pierwsza, zobacz, jak jest ładna.
But the price?
No, za trzy
Za trzy
I'm giving you the price of
sześćset.
sześćset.
everything.
No.
You quick now because twelve o'clock you need to go and sign the doc your document.
Yes, yes.
Okay.
No?
Moment, moment, moment.
No.
Co?
Za trzy sześćset jest w Polsce.
One thousand.
Hmm?
One thousand euro.
For what?
For this multipla.
I've told you the price. What is one thousand euro?
What?
Tell me if you are going to buy, so you know I have other customers. I'm not, uh, I have so many customers in the field. Excuse me, look at the insurance person is calling me now. He said, are you going to do it now? Because it was, it's going to the office now.
Słuchajcie, może zróbmy tak, że pójdźmy najpierw na te targi, może na targach się coś kupi.
Heniusz, nie bierzemy.
Nie bierzemy. Może, może coś lepszego znajdziemy.
Ale...
Mi się ta okazjone tabliczka najbardziej podobała, byśmy z nią wracali, ale to jeszcze nie jest, wiesz,
No. On się coś de- zaczął denerwować, wiesz, taki... To nie to, co handlarze w Polsce.
ciśnieniowiec.
W Polsce to są handlarze mili, nie?
To nie, no właśnie, no pewnie.
Weseli, mili, kurde, doradzą.
On nas weźmie tu na jakiś O S taki. Jakiś odcinek specjalny pójdziemy.
Nie wiem, teraz mandaty za drogie są.
Nie, no ogólnie to fajnie jedzie, co?
No, jedzie dobrze. Arek tam wygląda świetnie.
A mi się to podoba. Może pan tak mocniej przyhamować?
O, no hamuje.
Hamuję, bo nowe tarcze są i klocki. sześć i pół litra ropy na sto w cyklu mieszanym.
Ropy czy opału?
Ropy, ropy.
Je, je, jeszcze rop.
Ropy, bez, bez wa- z obniżonym watem.
Teraz opał drogi. Uważaj, Paweł.
No dobra.
Będzie macanko teraz.
Telefon mi <laughs> wyłączyłeś.
No siema.
Siema. Obejrzałeś filmiki?
No właśnie skończyłem oglądać. A jak z podwozie?
W sumie się nikt nie kładł.
Kurwa inspektorzy.
Bo jest trochę zimno, żeby się kłaść. Widzisz coś?
Nic nie widzę. Zobacz i mi powiedz, no.
Wąski, chodź na chwilę.
Ja się nie położę.
Podtrzymaj telefon, no.
Tyle mogę zrobić.
Usłyszałem tylko wąski, już mówi, że się nie położy. Pracownik miesiąca.
Ale widzę, że jest potencjał. Jak się ją rozbierze i wyczyści, wypierze, to będzie malina.
No samo pranie może nie wystarczyć. Nie, no tutaj się przejechaliśmy, no to, to lepiej jeździ niż wygląda, to na pewno.
Okej, no i o to chodziło. To bierzcie, kładźcie sześć tysięcy na stół i zabierajcie, no.
To zaraz będziesz tu z panem negocjował takie kwoty chyba.
No miała być cała w oryginale, no. A jest szpachlowana, no to gdzie?
dziewięć dziewięćset na dziewięć tutaj jest oferta.
Jak ona za osiem i pół już była wystawiana przez pana wcześniej.
No Robert śledził ją i mówi, że za osiem i pół pan ją wystawiał też.
Bez alufel.
Bez felg.
Bez felg.
A teraz felgi są.
Aha, a jak te felgi? To są szesnastki? Te alusy czy siedemnastki?
Poczekaj, już ci pokazuję. Proszę bardzo.
No dobra, zobaczymy, co z tego będzie, jakim pójdą negocjacje beze mnie <laughs> i za ile im się to uda kupić.
Dobra, no to myślę, że tak. Bo po pierwsze dzisiaj jest Black Friday, nie? To wie pan. Druga sprawa, nam wcale nie zależy, żeby to kupić, bo będziemy tym musieli jechać. <laughs> Aha, trzecia to jest zimno, nie? To może byśmy coś postanowili, no. No i też nie ma co ukryć, fakt faktem, Robert ma rację, no ładniej to wyglądało na zdjęciach. My też nie oczekujemy jakichś cudów, no bo samochód faktycznie no ma swoje lata, dodatkowo jest Fiatem, więc wiadomo, jak on jest odporny na pewne zużycia materiałów, zwłaszcza w środku. Eee, no trochę niefajnie, że cała malowana dookoła i gdzieś tam jest szpachla. Pytanie, jak to jest zrobione, ale podejrzewam, że to był jakiś temat starszy jeszcze niż to było w Polsce robione, nie?
Robert powiedział siedem tysięcy, nie więcej, tak? To już musi pan zadecydować.
Wiadomo, siedem to słabo trochę, no bo tak naprawdę to ja kupiłem ten samochód, sześć dołożyłem, bo on w takim stanie nie był, nie?
Mhm.
Tam była ta tamta strona przejechana i to było lakierowane u mnie, tamta lewa strona, amortyzatory, wszystko były wymieniane, hamulce. Że ja sześć koła włożyłem plus zakup auta, nie?
Mhm.
To bez sensu.
Nie, no rozumiemy oczywiście.
osiem to jest tak jak stoi, dziewięć z alufelgami.
Mhm.
No i tyle, no. Nic tutaj z tą ceną nie zrobię, bo no, wolę sobie nią jeździć dalej tyle.
No wiadomo, wiadomo.
Ja wiem, że takiej już nie kupię, mimo że ona jest jaka jest, jest pobijana i tak dalej może, ale, ale cztery lata szukałem multipli bez korozji.
Mhm.
cztery lata. To nie jest tak, że ja ją muszę sprzedawać, nie?
Nie, no wiadomo.
Ja tu za chwilę za bramę będę musiał dychę zajebać. Yy, także no, no takie są teraz ceny, nie? To już te czasy, że multiple za dwa trzy tysiące można było kupić, to już dawno minęły, nie?
Bez felg siedem i pół.
Pierdolę, to niech idzie.
Dobra, to mamy. Dziękujemy.
No niech idzie w dobre ręce.
Ja pierd... Po co?
Co oni się k***a czepiają, że jest słaba? Zajebista jest. Dobra, hamuje, skręca, trąbi. Trzeba by popróbować ten rękaw. No, tak trochę, trochę. Nie za mocny, ale najgorzej, że jest rękaw z lewej strony, bo tu jest fotel, nie? Więc tak trzeba się przyzwyczaić, jak w aucie z Japonii prawie. Gdzie to zaparkować? Raczej tego nie ukradną. Multipla ma ten plus, że można ją zostawiać nawet z kluczykami w stacyjce pod blokiem w centrum Warszawy i wiadomo, że nikt nią nie odjedzie. I są też te suchary, że nie zostawiaj garażu otwartego na noc, bo ktoś ci podrzuci multiple i tak dalej. To ja bardzo chętnie bym chciał, podrzucajcie do nas multiple w ładnym stanie blacharskim, najlepiej sprowadzone gdzieś z ciepłych krajów typu Włochy, bo wtedy nie będzie zeżarta od soli. Może mieć wypalony lakier i najlepiej z silnikiem jeden dziewięć diesel. No i co? W tym odcinku zobaczyliście, jak wyglądał proces zakupu srebrnej sztuki. I to wcale nie jest ta. Bo jak zimno. Bo to już kolejna w naszej rodzinie, w przepięknym kolorze granatowym i ze zderzakami nie w kolorze nadwozia. No i na pięknym kołpaku.